Witam serdecznie. Dziś szybki przegląd zakupów na giełdzie staroci w Mysłowicach. Ruch dzisiaj niewielki, mało handlujących, mało kupujących, bo jest obecnie targ w Będzinie i w Mikołowie, więc ludność się rozproszyła na trzy targi. Ja lubię targ w Mysłowicach, mam blisko, więc tutaj najczęściej przyjeżdżam. Co kupiłam? Figurę y, Święty Antoni y, bez głowy. Główki mam, będę robić renowację. Stara figura przedwojenna. Tutaj mamy taki duży pojemnik na jajka, angielski. Y, Farm Fresh. Tutaj jest troszeczkę obdarcie, ale ja to po prostu będę naprawiać. Y, fajne ma takie uchwyty retro. To jest, ma gdzieś trzydzieści na trzydzieści centymetrów, bym powiedziała. Duży pojemnik. On się tutaj otwiera. A teraz jedną ręką sobie tam nie, nie, nie poradzę, ale... Aha, bo jest zamknięty z drugiej strony. A nie. Tu jest. O, też spadła mi klapka. Brązowy. Zegar yy, marki Vera Poltik z fajnymi yy, szyszkami porcelanowymi. Jest troszeczkę, bym powiedziała, do podmalowania są kwiaty. Coś, co zrobię. Podgrzewacz rybka, idealny do łazienki na jesienne wieczory, żeby się ogrzać przy zapachach świecy. Taka dziwna maszynka marki Jupiter, taka malutka, ona ma takie wypustki, nie wiem, czy to jest do orzechów, do sera, nie mam pojęcia. I no i ta kołyska, yy, którą tutaj widzicie, metalowa, idealna jako ozdoba na kwiaty, na balkon, na taras, yy, więc też stwierdziłam, że, że ją nabędę. No i tyle, kochani. Oczywiście jeszcze ciasteczko mam tutaj, yy, karpatkę i mm, makówki, makówki, makowiec, rolada makowa i, i kawę niemiecką za dwadzieścia pięć złotych kupiłam sobie. Zobaczymy, jak będzie smakować. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.